E, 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 e.
Aha.
E, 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 e.
Aha.
E, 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 e.
Aha. Pokazuję jeszcze raz. Ach, to nie jest to, co ty po. To nie jest to, co ty po. Pokazuje Knuckles Chaos Emerald. Knuckles, ach, masz rację. Eggman, w porządku, mogę ciebie użyć jako świnki morskiej, aby ją przetestować. Chaos, Chaos. Kreatura z wcześniejszej postaci pojawia się, ponieważ jej imię zostaje ujawnione jako Chaos i różni się wyglądem od poprzedniego.
Mhm.
Knuckles, Chaos! To jest ta istota. To samo, co widziałem na mojej wyspie. Pie, pie. Był tam, kiedy mistrz szmaragdowy został zrujnowany. Jestem tego pewien. Uratował kłopot szukając go. Teraz będę go dobrze. Dobrze.
<laughs> Teraz dobrze, wszyscy chcą Eggmana dobrze, no nie?
Nie, teraz do Chaosa jest. Eggman rzuca swój Chaos Emerald w Chaos i Chaos rośnie w wielkości Chaos dwa. Dobrze. Eggman, ha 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 ha. Droga Chaosie. Knuckles, ja, ha, ja, ha, to nie przestraszył. Chaos dwa rode. Aha. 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 Chaos dwa rodze. Knuckles, dobrze, daj mu najlepszy strzał.
<laughs>
Aha. To jest dramat.
O.
Jakieś kurde Chaos, co to jest? Water Shot.
I tutaj pan nie szanuje przeróbek z Makłowiczem.
Aha. Jak? Aha.
Eee,
Szanuję się. Aha. Proszę szanować ruki z Makłowiczem. Aha.
No dobra.
Nigdy nie było tutaj więcej osób. Aha.
Nigdy, nie, nie no było dwanaście chyba kiedyś. Może na jakimś streamie ten, z tym botem chyba, no nie?
Dobra. Tak, potem były jajca. Kac.
Tak, bo było najwięcej.
Tak. Aha. Aha. Co potem były te jajca jajca. Dobra.
No.
Cutscene pięć. Chaos powraca do kałuży. Bach! Co jest wtedy, jeśli wygrałeś? Musisz jeszcze zobaczyć prawdziwe moce chaosu. Knuckles, jech, jech, to nadal nie... mnie nie fazę, słyszysz? Eggman, wiem coś, co może, chodzi o Sonika. Knuckles, co? A co z Sonic? Eggman, on też jest po kawałkach Mistrza Szmaragdowego. Aha. Knuckles, co masz na myśli? Eggman zaczyna chodzić, ale odwraca się. Nie jesteś jedyną osobą, która ściga gniew, idiota. Aha. Dlaczego miałbym zrujnować twoje zaskoczenie? Ha, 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 ha. Aha. Liście. Aha. Aha.